Godōm, że może mie pan ôkapsować.
Dalij, dalij, bez ôbszukiwaniu.
No ale co?
No co żeś ukradł?
Nic żech niy wziōn.
Na pewno?
Na pewno.
No to krziżna droga, ruszej do wszystkich diobłōw! To ci pierōn.
Historia sztuki to przede wszystkim historia ojca rodziny, który, dla którego pieniądze są najważniejszą częścią jego życia. Ale jest to też historia rodziny, która, która zrobi wszystko, żeby, żeby mm, po prostu wyjść na swoje, żeby, żeby osiągnąć po prostu cel, jakim jest zdobycie majątku po prostu ojca. Myślę, że Skąpiec jest takim y, twórcą, który ciągle bawi, ciągle, ciągle śmieszy i jest takim wdzięcznym autorem właśnie do takich przekładów jak nasze.
Myślę, że dobrze się bawimy. Wszyscy, wszyscy tutaj, cały zespół to są ludzie, którzy robią to po prostu, bo, bo tak, tak nam się fajnie jest razem i fajna rzecz, fajna rzecz.
A mŏ pan jakeś piniōndze schowane?
Niy! Niy godōm tego wcale, bo najdzie zgubi.
Na scenie zobaczymy zespół y, składający się z nauczycieli, pracowników y, Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer dwa w Chorzowie. Y, mamy też nauczycieli, którzy pracowali kiedyś w naszej szkole. W tej chwili no, z różnych przyczyn już nie pracują, ale y, nauczyciele i pracownicy zespołu, Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer dwa w Chorzowie.
Macie tremę przed występem?
Tak trochę, bo wszystko umiemy, ale niektórzy, niektórzy, niektórym się boimy, że się nie uda nic.
Jak ci się pracowało z dorosłymi?
Fajnie, wszyscy się śmiali, myśmy też chodzili, wszyscy się śmiali, wszyscy mylili teksty za, dla zabawy.
My lubimy grać w H C K. To jest taka publiczność bardzo wdzięczna. Liczymy na pewno na to, że gdzieś tam w pierwszych pięciu, dziesięciu minutach pojawią się pierwsze brawa, bo strasznie w tym momencie no, czujemy ten taki związek z publicznością i gra nam się wtedy bardzo fajnie.
Na co sōm te wszystkie złote knefle, szlajfki i inne dyrdymały, kerymi sie tak ozdabiŏsz jak papagaja? Czy sztrōmhozy niy stykłyby do potrzimania galot? I po co wydawać piniōndze na peruki, kej można nosić włosy swojego chopa?